To jest już na trzeci etap moja praca. Obsługiwanie w ogóle tutaj właśnie tego nagrywania, co robią policjanci, nie? No bo to jest głównie, tak naprawdę to do tego się tylko sprowadza. Właśnie dlatego włączam teraz tego live'a, żeby coś wytłumaczyć, bo od razu jadę rano i generalnie już od dzisiaj jeździłem po Lüdenscheid i byłem przez tam 2 godziny inwigilowany, pikali mi, mrugali jakieś ten. Przejeżdżałem obok plakatu jakiegoś tam, że tam na plakacie z daleka, nie, chyba z 200 metrów, ledwo było widać, że matka z dzieckiem, ci od razu pikać mi zaczęli tutaj, nie? I to widać było, że to policja niemiecka. Teraz od razu jadę dalej, tu od razu Opel wjeżdża przede mnie, nie? I <clears throat> mimo że jestem za granicą, muszę jednak coś powiedzieć, kilka słów, bo tutaj mam teraz taki bardzo ciekawy wniosek. Znaczy już dawno, to teraz sprzed kilku lat jest wniosek, ale <clears throat> tak mi się teraz to przypomniało. <clears throat> Było kilka lat temu coś takiego, że tak wszyscy zaczęli taranować, atakować mnie w ogóle tam, nie? Tutaj na tych autostradach, na drogach w tej pracy i rozpoczęła się taka analiza, dlaczego to jest, skąd się to wzięło, czemu w ogóle ten, czemu ci ludzie tak mnie atakują, nie? I było kilka lat udowadniania, że niewinny, przepraszania, błagania, zastraszania jakichś, próby jakiegoś sądzenia się, nie? I w ogóle cudawianki były. Później nagle okazało się, że to wszystko sprowadza się do dwóch rzeczy. Do jednej rzeczy się to sprowadzało, że generalnie, no tam wiadomo, no wiemy, że policjanci się tam gdzieś wkurzyli, podsłuchiwali mnie i coś tam usłyszeli, zdenerwowali się, nie? Jedna rzecz była taka, że wcześniej na różne sposoby próbowano mnie tak jakby kopnąć w dupę i dopiero nadarzyła się, były próby podejmowane, oskarżanie mnie o różne rzeczy i ten, ale to wszystko nie udawało się i to wszystko było nietrafione i spełzało na niczym. I nagle nastąpił rok 2015, 2014, psychoza Trynkiewicza i I wtedy udało się to jakby tak nakierować na mnie całą tą agresję tłumu i to było bardzo trafne i bardzo się to udało, bardzo to zażarło. Dlaczego? Pierwsza rzecz, dlaczego? A druga rzecz, też właśnie taką ciekawostkę chciałem powiedzieć, dlaczego, co się dzieje, bo my tutaj, ja jadę tutaj w tym busie, nie? I tak naprawdę co my tu obserwujemy? Czemu ja tego live'a włączam? Na czym to polega? Po co w ogóle jest ten live? Po co ja to nagrywam, nie? Tutaj widzimy, co się stanie, jak normalnie człowiek se jedzie, nie popełnia żadnych przestępstw. No okej, jest, można powiedzieć, że tam jakiś taki świntuchem, brudasem, takim, można powiedzieć, nie jestem święty, nie? No takim rzezimieszkiem, łobuzem, nie? I oni przychodzą, włączają tylko kamerę, na mnie ustawiają i co się stanie, nie? I co się wtedy stanie? I to generalnie widzimy efekty tego. Po prostu tacy są, można powiedzieć, no oni tacy są, policjanci po prostu tacy są, takie środowisko. Widzimy, to jest pewien eksperyment społeczny, gdzie widzimy, ja stwierdziłem, ok, włączmy to i opisujmy, analizujmy, co się dzieje w takiej sytuacji, nie? <clears throat> Widzimy właśnie taką sytuację. Pierwszy wniosek, jaki mi się w ogóle nasunął, oni od razu rozpoczynają polowanie na czarownicę. I oczywiście istnieją sposoby, żeby się uchronić przed tym polowaniem na czarownicę. Na przykład załóżmy, <clears throat> że na was tam ktoś, na was skierują swoje kamery i będą wam się przyglądać, czy też dojdzie natychmiast do polowania na czarownicę. Zawsze środowisko, całe środowisko takie policyjne, że zawsze w takiej sytuacji podejmie próbę polowania na czarownicę. Jedynym możliwym, skutecznym jakimś sposobem uchronienia się przed tym, to jest tak, musicie być tak, zdrowi, zdrowi psychicznie, musicie najlepiej nie garbić się, prosto chodzić, patrzeć się z pewnością siebie, normalnie rozmawiać z ludźmi, optymalnie tak jakby zdrowo się zachowywać. I to zadziała jak krew baranka, otworzenie okien na przykład. Bardzo sprzyjające jest, dobrze jest otworzyć okna, firanka, wszystko na widoku. Właśnie to jest też taki jeden z mechanizmów, efektów ubocznych, można powiedzieć, dzisiejszych czasów, nie? Te otwarte okna i te firanki, że nie zasuwasz. To jest jedna z form takiego manifestu. Jestem normalny, prawidłowy, zdrowy, naznaczam swoje drzwi krwią baranka i to tak można powiedzieć w przenośni, nie? I oni wtedy omijają was, nie? <laughs> I to jest śmieszne, zabawne, nie? Ale generalnie działa to. I to jest tędy, właśnie tędy wiezie droga, w ten sposób można się uchronić przed tym. I druga rzecz, natychmiast wokół mojej osoby zaczęto tworzyć bezpiekę taką jakby społeczną czy coś. Od razu zaczęto kaptować ludzi, zachęcać, coś tam. Zaczęło się budować wokół mnie cała siatka bezpieki tak społecznej, gdzie wszyscy nosili, pomagali, szpiegowali, starali się pomagać w oskarżaniu mnie, w różnych inscenizacjach. Wiemy to, no wiecie to o tym, bo przecież kurczę, wszyscy to oglądacie, wszyscy to... To jest też troszeczkę przedstawiane jako taka zabawa niby w Jamesa Bonda czy coś tam, nie? Ja wam powiem tak, dwie rzeczy odnośnie tego Trynkiewicza i odnośnie na przykład zachowania policji niemieckiej. Jak tu zacząłem jeździć, to no, natychmiast policja niemiecka rozpoczęła polowanie na czarownicę. Ja byłem najczęściej zatrzymywanym kierowcą. Co chwila, już kilka razy tygodniowo zaczęli mnie zatrzymywać. Tu, sprawdzać, podchodzić, tu, całe Niemcy i my to wiedzą to ludzie, że to nie jest kit czy coś. Na przykład tak, teraz masz tutaj zwężkę, jest remont, nie? I tu już były plakaty, różne grafiki z dziećmi, jakieś takie szopki. Całe Niemcy, tylko i wyłącznie z powodu mojej osoby i to, że policja polska podrzuciła mnie i powiedziała, że jestem podejrzany czy coś, natychmiast cała policja niemiecka <laughs> zaczęła polowanie na czarownicę ze mną i po prostu zaczęła się taka przeginka i to trwało, nie wiem, 2 czy 3 lata i zaczęli interweniować normalnie, nie wiem, czy tam w rządzie, Angela Merkel jeszcze wtedy była i zaczęła się normalnie interwencja w rządzie niemieckim, żeby się uspokoili. Oni przez ileś tam lat próbowali udowodnić, już z góry założyli, że jestem winny. I później w pewnym momencie zatrzymali się i w pewnym momencie był zakaz, żeby odejść tam. I to, że ja teraz nie jestem ścigany przez nich, że ja teraz nie jestem co chwila zatrzymywany i tak dalej, to jest sztucznie, to nie jest naturalne takie, że ja se jadę i nic się nie dzieje. Nie, to jest wymuszone. Sztucznie wymuszone, jest taki rozkaz jakiś tam wydali, wszystkie plakaty, grafiki pozdejmowali, nie ma już w ogóle nic, pozostałości gdzieniegdzie. I też zabronili zatrzymywać mnie prawdopodobnie i w ogóle to jest na siłę zrobione. To nie jest normalne, naturalne zachowanie, że ja teraz jadę i oni tam mnie zatrzymują co chwilę, ale non-stop patrzą się. I widać, że jest jakiś tak, przeszli do takiej strefy obserwacji po cichu z boku niby, ale też widać, że im cały czas piorą styki i generalnie no jestem chyba najbardziej znaną osobą w ogóle tutaj w środowisku policji całej Europy, nie? To tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu skierowali na mnie swoje kamery gdzieś tam wcześniej wszyscy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o tego Trynkiewicza. Gdyby Trynkiewicza Wtedy, co była psychoza, wzięto, normalnie powieszono go publicznie w telewizji, bo wszystko było ogłoszone, tłum, ludzie wszyscy, nie? Taka psychoza, że w ogóle tam te dzieci skrzywdził, zgwałcił, zabił i tak dalej. I później przez kilka lat to trwało, że go normalnie puścili, że on już był na wolności chodził i tak dalej. To było nieakceptowalne społecznie. Generalnie pojawił się taki ból, taka przeładowanie w społeczeństwie. Jedynym sposobem, żeby to jakoś rozładować, musiałoby dojść, naprawdę, tak szczerze powiedziawszy, musiałoby dojść do powieszenia go publicznie. Ale to, że go puścili i że ludzie byli tacy oburzeni i tak dalej, spowodowało, że tłum szukał jakiegoś takiego, zaczął się wtedy właśnie takie śledztwa, jakieś wszyscy byli podejrzani i tak dalej, nie? No bo wiemy. I ja padłem jedną z ofiar tego, ponieważ pamiętam, że było coś takiego, że wtedy te kryteria oskarżenia stały się takie, wystarczy, że kto jest podejrzany, to kto spanikuje, kto będzie właśnie dziwnie się zachowywał, kto się będzie bał, czy coś w tym stylu. I akurat wtedy oni wpadli na to, ci policjanci, że podrzucili mnie. Powiedzieli, że on jest podejrzany, bo jest jakiś taki dziwny i tak dalej. I ten tłum tak naprawdę całą swoją frustrację tego Trynkiewicza, to, że on nie został powieszony publicznie i to, że szukano jakichś kozłów ofiarnych i tak dalej i na mnie to trafiło, ja zapłaciłem za to. Nie, i cały czas płacę za to. Ja stałem się jedną z osób w społeczeństwie, na której po prostu tłum, społeczeństwo wyżywało się właśnie, wyrzucało tą frustrację i w pewnym sensie, no jedziesz se i kurczę, goście ci atakują, no sobie pozwalają. Wchodzisz sobie do sklepu i w ogóle alarm jest i ten, nie? Czy cokolwiek, co trzeba zrobić, żeby zasłużyć na coś takiego? Właśnie 1 do 1 zgadza się to, jak sobie Trynkiewicza podsuniesz. I jeszcze do tego też rzucenie oskarżenia i tak dalej. Bardzo dobrze tutaj się wpisała moja neurotyczność, mój lęk, moje w ogóle takie paranoje i tak dalej. Świetnie wizualnie to wszystko zagrało, idealnie i później teraz to już jest taki moment, że próbują powstrzymywać tłum, nie? Żeby się uspokoili, no bo cały czas co chwila ktoś świadomie, wczoraj na przykład koło Hanoweru gość normalnie tirem świadomie rozpędził się i próbował mnie zawadzić, wjechał i to w samym środku linczu, gdzie co chwila ktoś atakował, atakował i nagle on, kurczę, ten cios zrobił, ja jechałem daleko dosyć i później uciekł, nie? I ja to wszystko wcofnąłem się, nagrałem, żeby ten, nie, no, żeby bo policja, oni tu wszyscy przyglądają się, wiedzą, widzieli to, nie?
Teraz jest mniej takich sytuacji, ale wcześniej było non stop. Wystarczy, że przejechałem właśnie koło tej grafiki, którą ustawili Niemcy koło drogi czy gdzieś tam i później przez kilka godzin byłem masakrowany przez resztę. Nie? Więc <clears throat> tutaj właśnie ja myślę, uważam, że padłem ofiarą tego, że Trynkiewicz nie został powieszony. Jakby został powieszony. Czasami jest tak, że w niektórych sytuacjach po prostu tego typu kara śmierci publicznie wykonana jest, musi być. W pewnym sensie, no oczywiście, no nie wolno, jest takie przepisy, że nie ma kary śmierci w Polsce czy ten, ale tutaj widzimy, jak to działa, jakie mogą być konsekwencje. To, że jest to taranowanie na autostradach, to, że jest ta psychoza i tak dalej, to wszystko wynika z tego, z prostej linii to jest wywołane tym, że on nie został publicznie powieszony. I tyle. I taka jest prawda. To jest... Ja to mówiłem już wcześniej i to jest oczywisty wniosek. I to dowiedziono już tego tutaj, już udowodniono, że to tak jest faktycznie. Także tutaj <laughs> tak, że to jest dużo różnych ciekawostek, nie? To nie jest tak, że tylko jeżdżę, jest lincz i trwa i nie wiadomo, o co chodzi. Nie, dokładnie wszystko wiadomo, o co chodzi i są pewne potężne powody tego zachowania tłumu i tak dalej. I po to jest właśnie też między innymi ten live, żeby mówić o tym, rozmawiać, żeby to wyjaśniać też. Dobra, ja wyłączam, bo sobie po prostu za dużo internetu już tracę, ale to akurat było ważne.